Listę otwiera broń przyszłości. Schwerer Gustav, Ciężki Gustav, czy przez żołnierzy nazywany po prostu Dora, to niemieckie działo kolejowe, największe i najbardziej kosztowne działo w historii. Jego parametry techniczne mogą wprawić w osłupienie. Kaliber lufy 802 mm, a masa samej lufy to 400 ton. Całkowita masa działa 1350 ton, a długość lufy 32 metry. Gustav potrafił wystrzeliwać w ciągu godziny od 2 do 3 pocisków o wadze 4,5 tony na odległość 47 km lub dwa pociski o monstrualnej wadze 7 ton na odległość 38 km. Podczas oblężenia Sewastopola wystrzelono w ciągu 5 dni 48 pocisków kalibru 802 mm z odległości ponad 30 km. Działo zostało prawdopodobnie zniszczone, aby zapobiec jego przechwyceniu. MQ-9 Reaper to amerykański bezzałogowy bojowy aparat latający. Jest to większa, nowocześniejsza i bardziej zabójcza wersja wcześniejszego Predatora. Dron został zaprojektowany dla potrzeb Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Może przenosić do 1360 kg uzbrojenia, a przy pełnych zbiornikach paliwa może utrzymywać się około 30 godzin bez lądowania. Uzbrojenie mogą stanowić laserowo naprowadzane bomby burzące Paveway lub słynne rakiety Hellfire, często wykorzystywane podczas misji bojowych w Iraku czy Afganistanie. Sterowanie tymi śmiercionośnymi narzędziami przypomina czasem sceny z gry komputerowej, jednak po drugiej stronie ekranu mogą zginąć ludzie. Bakterie dżumy są zaliczane do klasycznego arsenału broni biologicznej. Ich znaczenie wynika z rzadkiego występowania dżumy w krajach rozwiniętych, dość dużej śmiertelności i powszechnej wrażliwości populacji. Dżumę wywołuje nieruchoma pałeczka barwiąca się ujemnie przy wykorzystywaniu metody Grama. Warto przypomnieć, że dżuma jako broń biologiczna została użyta niejednokrotnie i to nie tylko na przestrzeni wieków nam odległych. W latach 30. i 40. XX wieku japońska jednostka do zadań specjalnych 710 kilkukrotnie zrzucała skażoną żywność oraz zarażone pchły na teren okupowanych Chin. W byłym Związku Radzieckim nad użyciem pracowało 10 instytutów, które zatrudniały tysiące ludzi. Kilka lat temu w Ohio aresztowano i skazano mikrobiologa, który nabył szczep bakterii dżumy. Zamierzał go użyć w atakach bioterrorystycznych. Rakiety Trident D5 są trzystopniowymi pociskami balistycznymi na paliwo stałe. Przenoszone przez okręty amerykańskie oraz brytyjskie jednostki, pociski D5 naprowadzane są w locie systemami bezwładnościowo-astronawigacyjnymi, które zapewniają im celność z marginesem błędu wynoszącym od 90 do 120 metrów. Zasięg operacyjny w zależności od uzbrojenia waha się od 2,5 tysiąca do 11 km. Każda rakieta może przenosić do 14 głowic z ładunkiem termojądrowym o dużej sile rażenia. Rakieta o długości 13 metrów i średnicy 2 może lecieć z prędkością 21 tysięcy km na godzinę.
Podczas II wojny światowej niezrównanymi konstruktorami superciężkich bomb byli bez wątpienia Brytyjczycy, którzy stworzyli kilka rodzajów tzw. bomb burzących. Ich ojcem był brytyjski naukowiec i wynalazca Barnes Wallis. Zgodnie z jego zamysłem, ciężka bomba miała być zrzucana z dużej wysokości i osiągając naddźwiękową prędkość przy samej powierzchni wbić się głęboko w grunt. Po wybuchu pojawiała się fala sejsmiczna, która miała niszczyć obiekty podziemne i zabijać przebywających w nich ludzi. Najcięższą bombą, jakiej kiedykolwiek użyto w trakcie konfliktu zbrojnego, był Grand Slam. Przy długości prawie 8 metrów bomba ważyła 10 tysięcy kilo. Brytyjczycy w sumie wyprodukowali ponad 40 takich olbrzymów. W trakcie testów powstał lej o głębokości 9 metrów i średnicy 38. W ostatnich miesiącach wojny zrzucono je na bazę niemieckich okrętów podwodnych, wiadukt kolejowy i kilka punktów dowodzenia Wehrmachtu. Nieoficjalnie nazywana matką wszystkich bomb, to druga najcięższa nienuklearna bomba znajdująca się w amerykańskim arsenale. Broń waży 10 ton, mierzy blisko 9 metrów i ma średnicę 103 cm. Całkowita moc eksplozji wynosi około 11 ton. Prawdopodobnie siły powietrzne Stanów Zjednoczonych posiadają nie więcej niż 15 takich bomb. Koszt jednego ładunku wynosi około 16 milionów dolarów. Powietrzny wybuch bomby na wysokości 2 metrów nad ziemią wytwarza kulę ognia i potężną falę uderzeniową, wysysając jednocześnie całość tlenu z położonych w strefie eksplozji tuneli i uśmiercając ludzi, którzy się w nich znajdują. Powstały wskutek wybuchu krater ma ponad 100 metrów średnicy. Ojciec wszystkich bomb to rosyjski ładunek, będący bombą termobaryczną, który przetestowano 11 września 2007 roku. Zdaniem Rosjan jest to najsilniejsza bomba konwencjonalna na świecie, a jej siła może się równać mocy niewielkich ładunków nuklearnych. Według rosyjskich danych ma czterokrotnie większą moc niszczącą od największej do tej pory bomby konwencjonalnej, wspomnianej przed chwilą. Według źródeł rosyjskich wybuch bomby stanowi odpowiednik wybuchu 44 ton TNT, a wykorzystano w niej prawie 8 tony materiału wybuchowego w postaci mieszaniny sproszkowanego aluminium, azotanu amonu i tlenku etylenu. VX uznawany jest za jeden z najniebezpieczniejszych gazów bojowych używanych w wojnie chemicznej, choć w rzeczywistości jest trudnolotną cieczą. Jeżeli do organizmu przedostanie się przez drogi oddechowe, jest około dziesięciokrotnie bardziej trujący od sarinu. Jest bardzo łatwo wchłaniany przez skórę. Po przyjęciu odpowiedniej dawki organizm wpada w ciąg niekontrolowanych drgawek oraz skurczów mięśni. Podrażnienie przepony powoduje śmierć przez uduszenie, podczas gdy świadomość ofiary jest zachowana. Do zejścia śmiertelnego potrzebna jest dawka około 200 mikrogramów.
Największą dotąd zdetonowaną lotniczą bombę jądrową wykonano na specjalne polecenie Nikity Chruszczowa, jedynie w celu demonstracji siły. Jej moc jest szacowana przez Amerykanów na 58 megaton, choć Sowieci, sami przerażeni mocą bomby, twierdzili, że to było tylko 50 megaton. To mniej więcej tyle co moc 1500 bomb zrzuconych na Hiroshimę i Nagasaki razem wziętych lub 10 razy więcej niż wszystkie ładunki wybuchowe użyte w trakcie II wojny światowej. Jak zapewne się spodziewacie, skala zniszczeń jest ogromna. Gdyby car bomba została zrzucona w okolicach dworca centralnego w Warszawie, sam wybuch byłby widoczny nawet w Monachium i jest spora szansa, że popękałoby wiele szyb w południowych Niemczech. W samej Polsce byłoby jednak znacznie gorzej, gdyż promieniowanie cieplne mogłoby spowodować oparzenia trzeciego stopnia u osób przebywających w Łodzi. System rakietowy MIRV został opracowany w Stanach Zjednoczonych już w latach 70. Rakiety te odróżniają się od innych tym, że na swoim czubku są w stanie przenieść od kilku, a nawet do kilkunastu oddzielnych ładunków jądrowych, które później mogą być naprowadzane na różne niezależne od siebie cele. Dzięki temu jeden pocisk międzykontynentalny może zostać użyty do ataku na bazę rakietową wroga i zrzucić po jednej głowicy na każdy silos, znacznie zwiększając szansę na ich zniszczenie. Każda z przenoszonych przez pocisk balistyczny głowic wystrzeliwana jest przez postbooster. Z uwagi na precyzję niezbędną do właściwego wycelowania głowic w poszczególne cele, pojazd jest jednym z najbardziej zaawansowanych technologicznie elementów pocisku balistycznego.